No siemanko Elson, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Michu z tej strony, a w tym wideo chciałbym, żebyśmy wrócili do tematu BitTensor, czyli T A O. Jest to krypto mocno powiązane z A I, budują oni swój własny model językowy, który będzie dostępny na urządzeniach mobilnych. Do tego przebrniemy sobie krótko przez generowanie grafik dzięki właśnie ich modelowi i później wrzucimy sobie te tokeny jeszcze na staking na bardzo ciekawe dwadzieścia sześć procent A P Y. Także już nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro. Mm, dobrze, więc oczywiście tutaj wiadomo, o co chodzi na tej stronie. Serdecznie zapraszam, a jeśli chodzi o T A O, to robiłem już materiały na temat tego projektu, możecie je zobaczyć tutaj. Całkiem ciekawe, tutaj akurat kupowaliśmy je na sieci Ethereum. Dzisiaj pokazuję, pokażę Wam, jak to przebrydżować, ale lecimy. Żywiec ostatnio postował o wielkości tego modelu, który oni tworzą. W tym podwieszonym artykule możemy poznać szczegóły. No i generalnie chodzi o to, że wszystkie te duże modele, które znamy, nie są dostępne na urządzeniach mobilnych. A oni stworzyli model, który ma trzy miliardy parametrów i mieści się na przykład na iPhone'ach albo na MacBookach. Tutaj mamy dużo takich technikaliów, wydajność tego modelu i tak dalej. Tutaj możemy na przykład zobaczyć historię różnych aktualizacji, jeśli chodzi o sieć walidatorów. Tutaj mamy aplikacje, nad którymi pracują, czyli ten T A O Studio do generowania grafik, który już działa, tam jeszcze sobie wstąpimy. Tutaj jest taki twitterowy bot do generowania opinii i robienia podsumowań. Czat z asystentem, do tego A P I pod różne aplikacje. No i zwykły taki neutralny internetowy chatbot. Dobra, to by było w sumie na tyle. Jeśli chodzi o cenę, no to pokazywałem ją gdzieś tutaj chyba, około osiemdziesiąt dolarów. Teraz w sumie ona wróciła, można było sobie tutaj elegancko uśrednić, co ja oczywiście zrobiłem. Nawet teraz jestem tam na plusie chyba dwadzieścia trzy procent, także jeszcze nie jest tak źle. Ale to jest historia tego zwrapowanego T A O, także tutaj można było kupić ten token chyba tam za cztery dolary na początku, jak się pokazał. Ja to na samej górce wchodziłem. To jest wykres akurat z Uniswapa, ale można też go kupić na, na scentralizowanych giełdach, takich jak bitget czy mexc Global. Tutaj historia tego wykresu jest krótsza, ale tutaj właśnie można się było elegancko zapakować. Najniższy lokalny dołek tutaj był nawet trzydzieści cztery dolary, no jak Za czterdzieści udało mi się złapać. Oliwier tutaj pisał, w ogóle polecam śledzić tego gościa właśnie od tej aplikacji do generowania obrazków. Porównywał je tutaj do Stable Diffusion. No dajcie znać, który według Was jest Stable Diffusion. U nich na stronie w ogóle możemy sobie pooglądać różne grafiki, które były tworzone właśnie dzięki temu modelowi. Poza tym możemy stworzyć swoją własną, ale te są naprawdę sztos niektóre. Takie neonowe to mi się podobają. Tutaj można sobie małpy jeszcze mają, małpy astronautów. No tutaj fajna małpa medytuje. No spoko, tych grafik możecie sobie poużywać, jak chcecie. One są tutaj free to use, non-commercial content. A my możemy zrobić coś własnego. Na przykład cyber. Dobra, mamy tak. Cyberpunk Ninja Warrior in dark green armor resting after hard battle on the gloomy field. Generate. <laughs> No co, mam zajawkę. Chwilę trzeba oczywiście poczekać, ale dobra, mamy coś takiego. No spoko wygląda, ale czemu on jest w mieście? Chciałem, żeby on był na jakiejś łące. To zrobimy negative prompt, czyli tego, czego nie chcemy, żeby tam było. Dałem tam city, żeby nie miał długich włosów. Chcę, żeby był łysy. Dobra, tu nawet mamy Ironmana teraz. Nie wiem, czemu zawsze jest taki anime, no ale można tutaj z nim popracować w sumie. Dobra, ten TAO Stats w ogóle bardzo fajna strona. Tutaj właśnie będziemy stakeować. Możecie tutaj sobie przejrzeć różne statystyki. Jeśli chodzi o staking, tak samo dwadzieścia pięć procent A P Y. Tutaj możemy sobie przeliczyć, jeśli na przykład będziemy stakeować to, jesteśmy stakerami, to miesięcznie zarabiamy około stu osiemdziesięciu dwóch dolarów, to jest dwa T A O. Rocznie to jest dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt, no czyli całkiem smakowicie moim zdaniem. Ale pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna, to jest film instruktażowy. Także jeśli macie te T A O na sieci Ethereum, to tutaj jest bridge, T A O bridge. I możemy je sobie przebrydżować, musimy się tylko podpisać. Bridge działa z Ethereum i z sieci Finney, czyli i w jedną, i w drugą stronę możemy sobie przebrydżować. Pokażę Wam, jakie są koszta tutaj, więc będziemy brydżować na sieć Finney i potrzebujemy adres, który dostaniemy na przykład z Polkadot. Wiem, że wszyscy uwielbiają ten portfel, ja też go bardzo lubię. Jest tutaj dostępna wersja na Chrome i na Firefoxa. Później wchodzimy tutaj i tutaj się musicie zmienić na Live Networks, BitTensor i musicie dać tutaj switch. Później jak wejdziecie sobie tutaj na Accounts, no to ja mam akurat dwa portfele i tutaj będziemy wysyłać na ten, więc potrzebujemy skopiować sobie ten tutaj adres. Teraz wracamy na ten bridge, wklejamy go tutaj, ciach, nie wiem, ile tam mam, powiedzmy pięć. Będziemy bridge'ować pięć zwrapowanych T A O. Wallet Guard nas tutaj informuje, że musimy dać pozwolenie właśnie na tych pięć T A O. Ale drodzy Państwo, cena tego bridge'u mnie odrzuca, jest to trzydzieści cztery dolary na ten moment. Jeśli chodzi o transakcje na sieci, jest to dziewiętnaście gwei, także nie jest dość drogo, no. A ten bridge mnie po prostu odrzuca, także ja też go odrzucam na ten moment. Mam tutaj sześć i osiem T A O, Tam jest jeszcze na, po tamtej stronie zablokowane. Niestety, jeśli chcecie to przebrydżować na przykład przez giełdę, to giełda obsługuje tylko sieć T A O, czyli tą Finney. Więc no chcąc, nie chcąc, prędzej czy później pewnie będziemy musieli albo sprzedać tą paczkę, albo po prostu ją przebrydżować. Więc wracamy tutaj do Stats T A O i ja akurat będę stakeował używając tego Polkadot. Więc łączymy się tutaj naszym portfelem. Tutaj musimy wybrać poprawne konto, którego będziemy używać. Ja będę wrzucał akurat wszystko. Zostawię sobie tylko trochę na wypadek opłat transakcyjnych i tutaj możemy wybrać walidatora. Szczerze mówiąc, to nie znam żadnego z tych walidatorów, więc wybiorę po prostu tego Tao Statsa, tego Tao Statsa wybiorę, bo tego znam. Znaczy znam go, ponieważ go używam teraz. Dobra, zatwierdzamy tą transakcję naszym hasłem, czekamy na potwierdzenie z bloku. No i mamy oddelegowane trzy pięćdziesiąt. Jeśli byśmy chcieli to oddelegować, to również zatwierdzamy hasłem, czekamy tylko na potwierdzenie z bloku. No i proszę bardzo, Tao odblokowane, za chwilę się tutaj pojawi na portfelu. Chciałem Wam tylko pokazać, że nie ma tutaj żadnego okresu oczekiwania, jeśli chodzi o ten staking, więc jeśli chcielibyście go po prostu wypłacić i sprzedać, to nie ma żadnego okresu oczekiwania, co jest super fajne. Czekamy w ogóle na to potwierdzenie z bloków, ponieważ token T A O ma identyczną tokenomię jak ma Bitcoin. To, to możemy sobie sprawdzić tutaj. dwadzieścia milionów sztuk. Do tego T A O również jest proof of work, więc górnicy go kopią. Kolejny halving będzie piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeśli chodzi o ten staking, to tutaj możecie się jeszcze podłączyć. BitTensor pokazywał mi się tutaj wcześniej wallet, a poza tym to Oliwier tutaj pokazywał mm, wideo, jak można stakeować na portfelu mobilnym Nova Wallet. Tutaj macie ten portfel, to jest portfel do Polkadot i Kusama oczywiście. Jest on dostępny na Google Play, jak i również w App Store. No a my tymczasem możemy odwiedzić sobie chatbota ChatTensor, bo jeśli macie zastejkowane jakieś tokeny, to m-, możecie już używać beta wersji tego czata, ale jeszcze mi tutaj nic nie szczytał. Tutaj mnie nie chce puścić, bo trzeba wybrać konkretnego walidatora, który, którym jest Open Tensor Foundation, więc całe szczęście, że to oddelegowywanie nie trwa zbyt długo, więc na szybko wrzucę tam im jedną sztukę, żeby już te. Jak zwykle czegoś nie doczytał, coś ominął, coś tu brakuje. Michał, co się z tobą dzieje? Dobra, mamy potwierdzenie. Tutaj w ogóle możemy sobie przejrzeć statystyki, nie? Stats. No, póki co to się ładuje, także na spokojnie. Ale teraz właśnie mamy dostęp do tego chatbota. Ciekawe, czy on po polsku rozumie. Dobra, chyba zamulił, jeszcze mu po polsku, bez polskich znaków napisałem. Minęło dobre piętnaście minut, ale to może jak zwykle ja coś spartoliłem. Może za mało stejkuję po prostu.
No nic no, wygląda na to, że to by było na tyle. Projekt rozwija się dobrze. Ja sobie powoli coś tam akumuluję. W dłuższym terminie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jestem dobrej myśli. To nie jest porada inwestycyjna, ale poproszę o jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgów i siemanko, pozdrówki. Yo!